Art and Fashion jest najważniejszą imprezą modową w Polsce. No, myślę, że nieskromnie byłoby mi jako kuratorowi odpowiadać na to pytanie. Dla mnie w moim życiu oczywiście jest najważniejszą imprezą modową w Polsce. To, co dzieje się z wychowankami Art and Fashion Festival, pokazuje, że rzeczywiście zajmuje ważne miejsce. Myślę, że dobry przykład właśnie tej intermedialności, o której mówiliśmy.
Odpowiedni dobór ludzi pozwala nam zachować zdrowe proporcje pomiędzy sztuką a biznesem.
Po prostu ci ludzie mogą się nauczyć tylko przez doświadczenie.
Chodzi nam o to, żeby ludzie, którzy zarówno funkcjonują w przemyśle modowym, jak i ci, którzy kupują ubrania, byli świadomi tego, skąd one się biorą.
Moda to jest warsztat, technika.
Everywhere you look, there's something amazing. I think that's really wonderful.
Bardzo jestem ciekawa, co ty sądzisz na temat takiego rozpływania luksusu przez marki sieciowe.
Jeżeli kupujemy, to róbmy to świadomie i odpowiedzialnie.
Moją osobistą przyjemnością jest to, że po tych zakończonych wykładach każdy z nich mówi, że sam się czegoś nauczył z pytań, które padały z sali.